Jak fajnie bawić się zabawkami. Ojej, chyba jestem naprawdę głodna. Okej, chyba ktoś potrzebuje pomocy szefowej kuchni. Wchodzę w to. To płaczę. Muszę natychmiast uratować moją małą siostrzyczkę. Tom zawsze pomoże. Co się stało? Babcia zaraz wszystkich nakarmi. Jestem w drodze. Jestem taka głodna. Potrzebuję jedzenia. Biedactwo. Zaraz będzie coś ciekawego. Chcę pączka. Zróbcie mi pączki. To proste. Dobrze robi się. Świetny wybór. Co? One już zaczęły? Ciasto jest gotowe. Wycinamy pączki za pomocą specjalnej foremki. Trzy będą w sam raz. Czas rozgrzać patelnię. Chodzi o ustawienie odpowiedniej temperatury. Nalewamy więcej oleju.
Oh, come on!
Wygląda na łatwe. Hop! To mnie przyprawia babci o zawał serca. Spokojnie, wszystko pod kontrolą. Ups. Co dalej? A, olej. No właśnie. Myślę, że tyle wystarczy. Teraz czekamy, aż się rozgrzeje. Co? Wy już smażycie? W porządku, to ja też wrzucę na patelnię. Raz, dwa, trzy. To straszne! Olej rozpryskuje się na wszystkie strony. Tom, po co nalałeś tak dużo oleju? No właśnie. Muszę uratować moje pączki. To okropne. Chyba coś poszło nie tak. Moje pączki są połamane. Co za porażka. Nie martw się. Dajcie mi spokój. Moje pączki są już prawie gotowe. Zamierzam je udekorować. Wytnę tu kawałeczek. Człowiek je w końcu oczami. Dlatego wygląd jest najważniejszy. Wszystko powinno być piękne. Bellissima. No całkiem nieźle, ale moje pączki i tak będą lepsze nawet bez dekoracji. Proszę bardzo. Tak fajnie wam wyszło, a u mnie? Mam pomysł. Trochę sera. Właśnie tak. Super. A teraz wleję go do foremki. Do dekoracji użyję moich ulubionych Cheetosów. Tylko troszkę je pokruszę. Czy on w ogóle wie, co to jest pączek? Wie, wie. Użyję chipsów jako posypki.
Cool!
No. Powinno wyjść całkiem fajnie.
Super to wygląda. Tylko czegoś tu brakuje. O, babciu, mogę pożyczyć? Dobrze, bierz. Dziękuję, patelnię można wyrzucić, ale kuchenka się przyda. Teraz potrzebuję folii. Zawinę w nią moje serowe pączki i położę je prosto na kuchence. Trzeba teraz tylko troszkę poczekać. Chyba wszystko gotowe. Można podawać. Super! No co tam macie? Wow, jakie fajne pączki i jakie różne. Zacznę od tych. Wyglądają apetycznie. W środku jest nadzienie, super! To jest naprawdę dobre. A to co? Całkiem ładne, spróbujmy. To jakiś suchy pączek? To nie jest zbyt dobre. A co to? Spróbuję. Ojej, to pączek z sera, niesamowite! Ale jednak bardziej wolę słodką wersję. Wygrała szefowa kuchni. Wiedziałam.
What?
Dobra, naszą kolejną pozycją jest kanapka. Nie ma problemu. Nie dacie rady mnie pokonać.
Okay.
Jeszcze zobaczymy. Ja zrobię kanapkę na słodko. Przyda mi się Nutella. Dobra. Smarujemy. Gotowe. Teraz potrzebuję trochę pianek marshmallow.
Come on!
Rozłożę je na kanapce. No i oczywiście czekoladki.
Oh, really?
A jeszcze dodam tęczowe żelki. Nie można zapomnieć o sosie. Będzie słodkie i bardzo pyszne. Gotowe. Dobra. Dodamy jeszcze trochę kolorowej posypki. Gotowe.
Oh, come on!
To jest okropne, tyle cukru. Ja zrobię zwykłą kanapkę. Trochę szynki, trochę sera. Wystarczy, że to wszystko podsmażę.
Awesome!
Super.
Okay.
Przewrócę na drugą stronę. I gotowe. Boże, zero oryginalności. Dobra, najpierw porządnie podpieczemy chleb. Perfekto. Sałata. Pomidor. A teraz? Kanapka bez mięsa? Co to ma być? Moim sekretnym składnikiem są francuskie ślimaki.
To straszne. Wyciągam te piękności ze skorupek. Niedobrze mi, fu! Nigdy nie zrozumiem tych dziwactw. Co za ohyda, jeszcze jakieś tam muszelki? Te małże będą idealne do mojej kanapki. To jest obrzydliwe, fu, paskudztwo. To się nazywa wysoka kuchnia. Czegoś tu brakuje. Właśnie, sera Blue. Świetnie komponuje się z owocami morza. Nie mogę na to patrzeć. Babciu, tylko nie zemdlej.
Oh, man!
No i gotowe. Co za ohyda. Jesteście gotowi? Wow, niezłe kanapki. Zacznę od tej. Oj, fu, co to jest? To obrzydliwe. Co za ohyda.
Oh no!
Ta wygląda bardziej apetycznie. Spróbuję. Pyszne, uwielbiam słodycze. Super. Została ostatnia. Jakie to jest dobre! Palce lizać. To jest naprawdę świetne. Babciu, wygrałaś! Hurra! Dziękuję. I co dalej? Teraz chcę sałatkę Cezar. Fajnie. Nareszcie. A co to jest? No to jedziemy. Krojenie pomidorów jest trudniejsze niż się wydaje. No co to ma być? Uważajcie, pomidory. Zaraz wam pokażę. Ej, co ty robisz? Ostrożnie, młody człowieku. To przecież proste. Patrz. Raz i dwa. Raz i dwa. Raz i dwa. No i gotowe. Dodajemy je do sałaty. I oczywiście dorzucamy kurczaka. Jak najwięcej. Super. Wspaniała sałatka. Co za amatorzy. Mam pomysł. Trochę świeżej rukoli i sekretny sos. Wszystko wrzucamy do blendera i dobrze miksujemy. Super. Gotowe. Nie popisuj się tak. Przyda mi się mały rondelek. Wlewamy do niego cały płyn.
Co ona w ogóle robi? Nie mam pojęcia. Jakaś dziwna. Dobra, nieważne. Bierzemy dużą strzykawkę i dzieje się magia.
Cool!
Kiełbaska z pomocą kuchni molekularnej.
Okay.
Dodajemy liście sałaty,
Come on!
pomidory i oczywiście kurczaka.
Come on!
Takie kawałki będą idealne.
I've got it.
Jeszcze trzeba dodać troszeczkę grzanek, które doskonale uzupełnią smak sałatki. No i oczywiście nie zapominamy o serze. Gotowe!
Bingo!
Racja, prawie zapomniałam zetrzeć trochę sera. O tak. Ej, co się dzieje? Krojenie warzyw to taka zabawa! Kurczę, znowu nic mi się nie udaje. Wiem! Mam tu fajną gumę. Użyję jej jako liści sałaty.
Okay.
Udekoruję danie żelkowymi oczami oraz kilkoma piankami marshmallow. Właśnie tak. Dorzucę jeszcze troszkę żelkowych robaczków. I sałatka gotowa! Totalny brak smaku. Jesteśmy gotowi. No to zobaczymy. Zacznę od tego. Co to jest? Fuj, to jest okropne. Zdecydowanie nie. A co my tu mamy? No. To zwykła sałatka. Nic wymyślnego. Ale tu jest coś ciekawszego. Przepyszne! To zdecydowanie jest zwycięzca! Hurra, tak! Zwycięstwo! Chcę kręcić pierwszy. Świetnie, cała góra różnych lodów. To spełnienie marzeń. Kate, twoja kolej. Kręci mi się w głowie. Co tam wypadło? O nie. Dlaczego jestem tak karana? Papryczki są takie ostre, nawet nie zdążę skosztować tego pysznego ciasta.
Awesome!
Twoje ciasto wygląda coraz groźniej z każdą papryczką. A moje lody tylko dodadzą tortowi smaku. Są kolorowe, piękne i bardzo smaczne.
Awesome!
Wiem nawet, jak zrobić jeszcze ładniejszy tort. Zbuduję coś na samej górze. Moje lody są akurat w kubełku. Fajnie byłoby też, gdyby tort był jeszcze wyższy. Na przykład za pomocą kulek lodów.
Awesome!
Wow, jaki wysoki! Nie masz pojęcia, jakie to będzie pyszne. Zaraz spróbuję kawałek i opiszę bardzo szczegółowo. To jest niesamowite! Tak jak myślałem, bardzo smaczne. Kate, może chcesz spróbować? Oczywiście, że tak. Chcesz, ale nie dostaniesz. Po co ci moje ciasto, skoro czeka na ciebie taki duży tort z papryczką? No to do dzieła. Mam nadzieję, że po kilku kęsach nie wzniecę tu pożaru. Życz mi powodzenia. A moje usta płoną, co za koszmar! Nie zjem tego więcej. To są prawdziwe tortury. Tak? Czyli będę musiał użyć koła karnego. Zobaczmy, jaką karę otrzymasz.
Awesome!
Tabasco! To znaczy, że twój tort będzie jeszcze bardziej ostry. I użyję do tego właśnie sosu tabasco. Co ty robisz? Przestań! Z niebieskiego zrobił się teraz czerwony, to okropne. Teraz na pewno się spalę. Jeśli będzie pożar, to przez ciebie. Jakie to jest ostre. Już nawet nie czuję ust. Z twoich uszu wydobywa się para. Ojej, no to lecę. Dokąd? Kto dokończy ten tort? Najwyraźniej tym razem musimy zatrzymać koło. Lepiej zrobić to z zamkniętymi oczami. No i co tam jest? Majonez i ogórki? Nie planowałam robić sałatki. A będziesz musiała. Mam nadzieję, że mnie się poszczęści i dostanę coś smacznego. To nie fair, trzeba to powtórzyć.
No.
Wszystko jest fair. A jeśli będziesz oszukiwała, to dostaniesz koło karne. No właśnie, gdzie są moje czekoladowe prezenty? Uwielbiam Nutellę i Bueno. A ja będę musiała zrobić najbardziej kalorycznego burgera, jakiego widziałam. Majonez jest tak ohydny, jakby był zrobiony z samego tłuszczu. A Nutella jest rewelacyjna. Mógłbym ją jeść cały czas. Jak mam wycisnąć majonez na ciasto? Jest taki gęsty. To po raz kolejny dowodzi, że jest bardzo tłusty.
Awesome!
Mam pomysł! Nutella też jest gęsta, więc będę pracować jak przy szpachlowaniu. Wystarczy, że na ciasto nałożę czekoladowy krem.
To chyba najpyszniejsza szpachla, jaką kiedykolwiek robiłem.
Okay.
Teraz pozostało już tylko dokładnie rozłożyć masę na cieście. Dzięki temu będzie równomiernie pyszny. Też muszę tego spróbować.
Uh-oh.
Ups, teraz mam czekoladę na całej twarzy. To nawet fajne, przynajmniej spróbuję czegoś pysznego. Głupi majonez nadal nie chce wyjść. No dalej! No w końcu, ale wygląda po prostu obrzydliwie.
Bingo!
Coś jest nie tak z moim ciastem. Chyba nie jest wystarczająco równe. Muszę to sprawdzić. A ja w międzyczasie pożyczę twój wałek i rozsmaruję majonez po całym cieście. Już wiem! Muszę zrobić warstwę na górze nieco cieńszą.
Oh, really?
Co to jest? Skąd tu się wziął majonez? Kate, chyba wiem, kto jest za to odpowiedzialny. Zniszczyłaś moje ciasto! Dlaczego wcisnąłeś mi słoik na rękę? Żebyś mi więcej nie przeszkadzała. Pomóż mi teraz, jak mam to zdjąć?
Oh no!
Sorry, nie mam czasu, muszę jeszcze rozłożyć czekoladki na torcie. To bardzo wymagająca praca tak na marginesie. Wyszło idealnie. A jak ja mam ułożyć ogórki? To jest większe wyzwanie, zwłaszcza z moją ręką w słoiku. Spójrz, jaki tort zrobiłem! Jest taki czekoladowy i taki duży. Ja też taki chcę. Dlaczego nie pozwolisz mi chociaż spróbować? A ja dam ci moje ciasto. Twoje? Nawet wygląda obrzydliwie. Nie, dzięki, wystarczy mi moje czekoladowe cudeńko. Jakie to jest dobre! Radzę każdemu spróbować takiego tortu. To są emocje nie do opisania. Ja też muszę spróbować. Niestety myślę, że nie będę tak zachwycona. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Moje ciasto jest okropne, fuj! No co tym razem wylosuję? Wow, wata cukrowa, wspaniale! Mam nadzieję, że ja też dostanę coś dobrego. Kurczę, jakieś świeczki? To świeczki, które trzeba będzie zdmuchnąć. A ja będę na to patrzeć i się śmiać. Bo ja z kolei mam do zjedzenia mnóstwo waty cukrowej. Nie dość, że można ją zjeść, to można z niej zrobić prawdziwe wąsy. I nie tylko wąsy, również bródkę. A teraz jestem piratem! Wata cukrowa to naprawdę dobra rzecz. Jest pyszna, a przede wszystkim daje dużo radości. Zgadzam się. Ja też spróbowałam waty cukrowej. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Jest naprawdę pyszna. Pyszna? Jak śmiesz! Oddaj mi całą moją watę. Nie powiedziałam, że możesz jej dotykać.
Hey!
Będę nią dekorować tort. Każdy milimetr jest dla mnie bardzo ważny. Można z niej zrobić bardzo fajne figurki. Króliczki, a nawet kaczuszkę.
Będą bardzo fajnie wyglądać na moim już pysznym i dużym torcie. Teraz nadszedł czas, aby go spróbować. Jakie to jest dobre, tak jak myślałem. Ciasto ze świeczkami jest fajne, ale jak je zjeść? Po prostu je zdmuchujesz i tyle? Ale wygląda to bardzo fajnie, trzeba przyznać. Zgadzam się, tort wyszedł rewelacyjnie. Teraz nadszedł czas na zapalenie świeczek. Raczej na to, żeby je zdmuchnąć. Myślisz, że to jest śmieszne? Włączyłeś alarm. Teraz wszyscy będziemy mokrzy. Co ja zrobiłem? Nic nie widzę, głupia woda. Tom, to wszystko twoja wina. Dobrze, że przynajmniej ciasto nie uległo zniszczeniu. A moje uległo. Mimo to nadal jest niesamowicie smaczne.
Awesome!
Dobra, czas, żebym ja spróbowała. Czuję smak świeczki, ale tort i tak jest świetny. Cieszę się. Napiszcie w komentarzach, który z tortów chcielibyście spróbować i subskrybujcie kanał Hahanom, bo u nas zawsze jest fajnie.